Wczoraj wydano oficjalny addon dodający różne rzeczy z filmu A Minecraft Movie. Dzisiaj go sobie przetestujemy i zobaczymy, czy skrywa może on jakieś tajemnice, o których jeszcze nie wiemy, że będą w filmie. A na wstępie zachęcam do zostawienia łapki w górę i suba, no i zapraszam do oglądania. Jak to od jakiegoś czasu w większości addonów mamy, dostaliśmy specjalną książeczkę, gdzie wszystko jest opisane. Mamy tutaj dwa nowe bossy, do których przejdziemy później, całkiem sporo nowych piglinów, które są oczywiście bazowane na postaciach z filmu, o których mogliśmy jeszcze po prostu nie wiedzieć, więc też je sobie przetestujemy. No i jeszcze jakieś tutaj informacje. Pigliny w zwykłym świecie. Podaruj nowym piglinom netherową brodawkę lub dziwną potkę, aby zatrzymać ich zombifikowanie w zwykłym świecie. Dobra, to zaraz przetestujemy, czy to faktycznie tylko nowych się dotyczy piglinów. Dobra, sprawdźmy na zwykłym piglinie. Wrzucę mu taką brodawkę i nic się nie dzieje, więc chyba to faktycznie tylko nowych gości dotyczy. Czyli wychodzi na to, że tak, gościu się trzęsie normalnie, tak jak zwykły piglin i my byśmy mu mieli dać... O, chyba go nakarmiłem tym. Dobra, troszkę dziwne, sprawdźmy jeszcze drugiego. Tak, faktycznie trzeba na niego kliknąć i wtedy on już będzie uodporniony na te, nie wiem, zombifikowanie. Zacznijmy sobie od piglina z włócznią. Ten, oczywiście go najpierw nakarmię, z bliska ma mnie dźgać tą swoją włócznią, a z daleka podobno ma we mnie nią rzucać. Tylko kurczę, szybki jest zawodnik i ciężko od niego uciec, więc to tutaj będzie mały problem. Ale dobra, chyba się udało i faktycznie rzuca tylko coś niezbyt celnie. Dobra, teraz mu się akurat udało trafić, więc faktycznie zawodnik potrafi coś takiego zrobić, ale my się go tutaj pozbędziemy i przejdziemy do następnego. Kolejny piglin wygląda na w miarę wściekłego. Jest to kucharz, szef kuchni pigliński. I on mnie ma atakować tym swoim kuchennym nożem. Zobaczymy, tak się dzieje faktycznie i całkiem mocny jest ten atak, bo ja mam prawie pełną netherite'ową zbroję. No i dość mocno mnie on tutaj obija. Podobno po jego śmierci ma on wyrzucać jakieś piglińskie jedzenie losowe, więc zaraz to zobaczymy. Tylko kurczę, mocny jest typek. Widać, że chroniony jest grubą warstwą tłuszczu. No i dobra, dostajemy upieczony schab. Mamy też piglina z kilofem. Zobaczymy, co gościu robi. Aha. Próbuje mnie rozkopać. No, powiem szczerze, dosyć mocne by musiało być takie uderzenie. No, w sumie nawet czachy by mogło rozwalić. Ale dobra, my go sobie tutaj elegancko zabijemy. I powinien dropić kilof, a tego nie robi, bo jak widać w książeczce jest napisane, że on atakuje nas kilofem, który potem jest upuszczany, kiedy piglin zostanie zabity. A jak widać tutaj nic takiego się nie stało. Dobra, jest też taki zawodnik z młotem. On mnie ma teoretycznie atakować młotem i okazjonalnie uderzać jakoś w ziemię, więc zobaczymy, czy tak się stanie. No ale kurde, za szybcy są ci zawodnicy. Niestety to jest taki drobny problem. Oj, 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 oj. Dobra, ja może stąd wylecę. I zobaczymy, czy on faktycznie będzie uderzał w podłoże.
O, faktycznie! Ale gość wyskoczył! Ja cię sunę. Czyli to jest jego po prostu taki alternatywny atak, że tak powiem. Taki wyskok w górę. No kurde, ale ja bym musiał stąd uciekać, bo mnie zaraz zabije. O! Widzieliście teraz ładnie, jak on wyskoczył. Coś pięknego. Następny piglin dzierży w ręce pochodnie i on mnie ma podpalać, jeśli mnie uderzy. I tak też się dzieje. No niebezpieczny zawodnik, tak się może wydawać. Początkowo obawiałem się, że to będzie... O kurde! Początkowo obawiałem się, że gostek będzie aż tak niebezpieczny jak te niektóre pigliny z Minecraft Legends, bo one tam potrafiły rzucać takimi pochodniami. No nie wiem, czy to były pochodnie. Faktycznie działały jak pochodnie poniekąd, jak ta pochodnia, którą dzierży ten piglin, no ale jednak jak pochodnie nie wyglądały, ale były niebezpieczne, bo tamte pigliny rzucały sobie tą pochodnią i mogły podpalać wszystko naokoło. A jak widać, ten gostek to już nie jest taki potężny bolek. I po śmierci oczywiście upuszcza pochodnie. Piglina z bębnami to można teoretycznie zaliczyć tylko do wsparcia, bo on generalnie nas nie atakuje, tylko co jakiś czas po prostu sobie gdzieś przystanie, zostawmy go na chwilę w spokoju, będzie uderzał w te swoje bębny i wtedy dookoła, o właśnie teraz tak jak widzicie, pojawi się taka obręcz, że tak powiem, no i wszyscy w promieniu tej obręczy dostaną nowe efekty, które ich wzmocnią. I jak widać, ten piglin z bębnami jednak też dostaje jakieś hajny, nie wiem, atakuje po prostu gości, których nie powinien, czyli w tym przypadku mnie. No i gościu dropi dwa patyki, czyli chyba te, którymi uderza gdzieś tam w te swoje bębny. Jest też, jak widzicie, pigliński wojownik i on ma szybko i zwinnie atakować mnie swoim mieczem. O kurde, faktycznie mega szybko. No, mało niby zadaje obrażeń ten jego miecz, ale bardzo szybko, bardzo często atakuje mnie właśnie. I to może być największy problem. I też, jak się wydaje, a nie ma aż tak dużo życia, ale dropi kości. Szczerze obawiałem się, że ten wojownik będzie jakoś mocniejszy, no ale zobaczymy, jak teraz będzie z generałem, bo teoretycznie to jest najpotężniejszy z tych wszystkich piglinów, które nie są bossami. Więc sprawdźmy, jak on tutaj będzie nam się prezentował. On mnie ma odpychać jakoś do tyłu mocno. No dobra, nie aż tak mocno. I też co jakiś czas ma mieć jakiś swój atak obrotowy, czyli nie wiem, chyba szybko obracać się z mieczem, coś takiego. Zaraz mam nadzieję, że to zaobserwujemy. O, faktycznie, coś takiego. I to mnie daleko odpycha. Ej, dobra, ładnie to wyglądało, fajne animacje przygotowane. Generalnie te pigliny całkiem przyjemnie wyglądają. No a ten chyba po prostu ma symbolizować, ma być tym piglinem, którego już wielokrotnie widzieliśmy na zwiastunach, który najeżdżał ze swoją armią na wioskę. No, teoretycznie za dużo mi tu nic nie może zrobić, ale dropi, jak widzicie, jakiś element netherite'owej zbroi, więc chyba nawet całkiem warto go zabijać. Zaczniemy od podwójnych wiaderek, które kraftuje się, jak widzicie, z kilku takich żelaznych samorodków, no i trzech sztabek żelaza. Podwójne wiaderka mają ogłuszać i odrzucać przeciwników, więc sprawdźmy, czy tak się dzieje.
Oczywiście tak, tylko że nie za każdym razem zawodnik jest ogłuszany, więc to chyba nie powinno tak działać. Nie wiem, chyba że to specjalnie jest tak zrobione, że jest mała szansa na ogłuszenie. O, teraz widać akurat zawodnik został ogłuszony, więc tak to się prezentuje. No i też co jakiś czas jest mocniej odrzucany, sprawdźmy. Chyba że wiecie, jak sprintem lecę na niego? Nie. Kurde, nie wiem, co jakiś czas tak jakby gościu był po prostu mocniej odrzucany, a co jakiś czas potem słabiej odrzucany. Więc to chyba jest tutaj bardziej losowe. A z trzech bloków muchomorów możemy jeszcze zrobić sobie taką czapkę, którą miałem teraz na głowie. Teoretycznie nic ona nie robi, tylko fajnie wygląda i wydziela jakieś cząsteczki. Przynajmniej nigdzie tutaj nic nie opisano, że ta czapka ma coś robić. Kolejna broń to włócznia i jak widzicie przeciwników możemy dźgać sobie z bliska lub z trochę większej odległości po prostu rzucać w nich tymi włóczniami. No tylko troszkę słabo z celnością, nad tym mogliby tutaj twórcy popracować, ale to już chyba za późno. No, kurczę, troszkę za nisko lecą te włócznie, tak mi się wydaje, więc to jest trochę słabe. Oczywiście takie włócznie możemy sobie wytworzyć z różnych materiałów pokroju żelazo, złoto, diament czy netherite. No i przejdziemy sobie teraz do broni, którą mieliście już okazję w tym odcinku kilkukrotnie oglądać. No i generalnie posługiwać się ją można w ten sposób, że po prostu atakując takiego zawodnika, on zostanie lekko odepchnięty, a jeśli użyjemy na nim tego toporka, no to po prostu on w górę zostanie podrzucony pięknie. Tylko warto tutaj zwrócić uwagę, że jeśli podrzucamy zawodnika do góry, no to dostajemy lekki cooldown, no czyli po prostu nie możemy tym spamować. W sumie się nie dziwię, bo byłoby to po prostu zbyt OP. Teraz jeszcze może zanim przejdziemy dalej, no to warto by było omówić wieśniaka takiego specjalnego wędrownego handlarza z tego addona, który zaoferuje nam specjalne nowe właśnie przedmioty. Tak, wiem, że pewnie większość z osób będzie go chciała pierwsze co zrobić to zabić, no ale można zobaczyć, co on tutaj sprzedaje. Sprzedaje ten Tater Tot, czyli to jest taki jakby wyrób ziemniaczany. Mamy tutaj też Malgosza Staff. Malgosza to jest ten piglin, no i to jest po prostu ta jego laska. No i generalnie chyba moglibyśmy tu jeszcze kupić, nie wiem, tą kulę dominacji, zaraz to ogarniemy, czy faktycznie ten zawodnik może to sprzedawać. No chyba niestety nie. W każdym razie kolejna broń to wyrzutnia ziemniaków, w taki sposób ją kraftujemy. No i o co tutaj chodzi? Musimy mieć w ekwipunku taki, jak widzicie tutaj, Tater Tot. No i wtedy ładujemy sobie, jak widzicie, ten pistolet i z niego możemy potem strzelać. Obrażeń to jakichś wielkich nie robi. O kurde, to na Creative też trzeba mieć cały stack. Dobra, zobaczymy. Obrażeń wielkich to o, może nawet kilka naraz się załadować, więc całkiem ciekawie. No ale jak widać, obrażeń większych to raczej nie zadaje. Możemy też do tego załadować perły kresu, co ciekawe. No i zobaczmy, jak to działa. Po prostu wystrzeliwuje nam gdzieś daleko taką perłę kresu.
Czyli moim zdaniem całkiem słaba i niezbyt przydatna sprawa. No i została nam jeszcze laska dominacji, którą będziemy mogli zrobić z kuli dominacji i laski mangloszy. Szczerze nie wiem, skąd pozyskać kulę dominacji, ale prawdopodobnie będzie ona do zdobycia po zabiciu mangloszy, co oczywiście zaraz przetestujemy. Zwyczajnie używając tej laski możemy wystrzeliwać, jak widzicie tutaj, takie kule ognia, ale jeśli naładujemy sobie tę broń, to będzie mocna dosyć eksplozja. Więc jak widać, jest to naprawdę potężna broń. Dobra, nadałem sobie efekt regeneracji i zobaczmy, jak prezentuje się ten wielki świniok, czyli pierwszy z bossów. On w nas ma strzelać, o właśnie, tak jak mówiłem. Znaczy, no, jeszcze nie zdążyłem nawet powiedzieć. On w nas strzela, jak widzicie, pociskami ognia, kulami ognia właściwie, no i też z bliska może nas atakować. Ojojoj, chyba zapomniałem go nakarmić. Generalnie koleś będzie strzelał w nas właśnie kulami ognia i z bliska też jakoś dziwnie atakował. Więc podejrzany, jak widzicie na właśnie moim hotbarze, serduszek też trochę ubywa po każdym takim ataku, więc jest to mocny bolek. No ale ja mam efekt regeneracji, więc za bardzo nic mi tutaj nie grozi na szczęście. No ale spróbujmy go pokonać taką, nie wiem, różdżką dominacji. No, nie jest chyba taki trudny do pokonania. Myślę, że tutaj kilka uderzeń... Oj, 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 oj. No to mieliśmy lekki przypał, że tak powiem, a ja szybko potrzebuję jeszcze efektu regeneracji, dobrze. Bo bym się pomylił i by było słabo, dobra. Spróbujmy gościa tutaj obezwładnić, że tak powiem, tą różdżką. Tylko muszę uważać, żeby ten gościu za blisko do mnie nie podszedł, bo wtedy może być drobny problem, że tak powiem. Bo już dwa razy się sam wysadziłem i myślę, że mało brakowało, by byłby kolejny. Dobra, i chyba teraz już ostateczny atak, tak jest. Co dostajemy? Blaze Roda, troszkę sztabek żelaza i sztabkę netherite'u, to znaczy sztabek złota, przepraszam. No i przyszła w końcu pora na Malgoszę, czyli chyba głównego bossa tego całego addonu. Zobaczmy, jak on się będzie prezentował. Ale odgłosy wydaje. I spawnuje oczywiście mnóstwo piglinów wokół siebie, więc to będzie drobny problem. Ale mnie odrzucają. Ja cię sunę, dobra. To nie będzie taka prosta walka. Chociaż Malgosza chyba sam w sobie nie ma zbyt dużo życia, jak widzicie. Patrzcie, jak to słabo dopracowali. Bo te pigliny zamieniają się po chwili w zombifikowane pigliny i one teoretycznie nic mi nie mogą zrobić. Bo wtedy, no po prostu sobie są, a gdyby były piglinami, to dalej by mogły mnie atakować. Więc kurde, muszę wam powiedzieć, że ten potężny świniok jest dużo lepiej dopracowanym zawodnikiem niż Malgosza. Dużo potężniejszym na pewno. No i dostajemy z niego tą różdżkę Malgoszy. Ja bym chciał zobaczyć, czy on faktycznie może wydropić kulę O!
Wydropił całą różdżkę. Nieźle. I kulę dominacji też dropi. Czyli mamy trzy takie, jak widzicie tutaj, łupy różne. Albo dostajemy pustą laskę, albo dostajemy kulę dominacji, albo dostaniemy, tak jak zaraz zobaczycie, pełną już różdżkę dominacji. O, jest. No ale jak widać, bardzo rzadka jest ta różdżka w pełni już tutaj z mocami. Jestem też ciekaw, jak to się będzie prezentowało w Netherze. No i faktycznie mamy tutaj tego nowego piglina, czyli wychodzi na to, że raczej te nowe pigliny wszystkie powinny się nam tutaj gdzieś po prostu spawnować. Jest też piglin z włócznią, więc chyba po prostu wszystkie nowe pigliny nam się będą w Netherze spawnować. Jeszcze bym sprawdził tutaj bastion, bo wydaje mi się, że bastion byłby po prostu idealnym miejscem, gdzie mógłby się pojawiać taki Malgosza. Malgosza albo przynajmniej potężny świniok. No ale nie widzę tu ani jednego, ani drugiego, więc trochę słabo. W książce z tego addona też nigdzie nic nie napisano o spawnowaniu się właśnie takiego wielkiego świnioka, no i Malgoszy, więc jest to troszkę dziwne. Jeśli wiecie, gdzie te bossy mogą się spawnować, to dajcie proszę znać w komentarzu, ja niestety nigdzie żadnej informacji na ten temat nie znalazłem. Dajcie znać w komentarzach, czy skorzystacie z tego addona, no a jeśli sam odcinek wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, bardzo mnie to ucieszy. Dzięki za obejrzenie i cześć!